Hej, hej! Z tej strony ja. U mnie na ten moment, teraz kiedy to nagrywam, jest sobota. A więc jutro powinien pojawić się dla Was nowy film. Jednak zgadnijcie, co zrobiłam. A raczej czego nie zrobiłam. Nie nagrałam dla Was ani początku, ani zakończenia. Więc muszę to dogrywać teraz, kiedy jest zimno i nie świeci słońce. Cały film już nagrałam w poniedziałek. Jednak teraz muszę dogrywać początek i zakończenie, więc już nie przedłużam i nie będę Wam tłumaczyć, co robiłam, bo sami to zobaczycie w końcu w tym filmie. Więc zaczynamy! Tutaj przy tojtoju i forsycji wymyśliłam sobie, że zrobię sobie rabatę kwiatową. Te patyki po bokach są tylko po to, żeby Wam pokazać, o co mi chodzi. I przy domu będzie kącik wypoczynkowy, więc tutaj pomyślałam, że zostawię dalszą część placu, zrobiąc tu rabatę właśnie kwiatową. Po tej stronie, tu, może postawię jakiś trejaż. Ogólnie mam groszek pachnący i zastanawiam się, gdzie go w tym roku wysiać. Więc może jak zrobię tutaj trejaż z tej strony, groszek pachnący przyjdzie tu. Tu się muszę jeszcze tego pozbyć. Nie bardzo wiem, co z tym zrobić, bo to jest chyba piach w workach. No i tutaj jest zaznaczone nowa rabata. Mam przygotowane kartony. No i będę działać. Tak rabatka będzie wyglądać. Mniej więcej jeszcze muszę doładować ziemi albo kompostu. No i będą roślinki jeszcze ładne posadzone. Będzie chyba piwonia, groszek pachnący, krwawnik, goździk brodaty, może jakieś bratki. Takie mam akurat nasiona i sadzonkę, więc takie będą.
Więc zacznijmy od tej strony. Tu jest przepołowiona na pół karpa piwoni. Tu są krokusy na pewno. Reszta cebulek nie rozpoznaję niestety ich po liściach, ale mogą się tu znajdować żonkile, tulipany, zimowity i nie wiem, co tam jeszcze było w ogródku. Ale właśnie były takie kłęby, całe właśnie liści od jakichś cebul. Wzięłam, wykopałam, część oddzieliłam i powsadzałam tutaj. To jest lawenda. Trochę nie wygląda reprezentatywnie, ale no miejmy nadzieję, że się przyjmie i będzie wyglądać pięknie w sezonie. A tutaj wsadziłam drugą połowę karpy piwoni. Więc cała rabata prezentuje się tak, ale to jeszcze nie koniec. Tutaj jest forsycja, sobie rośnie. Tam chyba jest druga piwonia, ale to jej nie wkopywałam tutaj, ona już tu była. Tam są chyba irysy, których też tu jeszcze nie wkopywałam, bo były tu już wcześniej. Tutaj widać, o tu, pnącze bluszczu. Stwierdziłam, że posadzę tutaj bluszcz, żeby zarosnął tego tojtoja, bo jest niereprezentatywny i no fajnie by było, gdyby go można było zasłonić. To tutaj to jest malwa i są one tutaj dwie. Przesadziłam je tutaj na rabatkę, żeby ich nikt nie skosił, bo je babcia wysiewała i miały rosnąć przy foliówce, ale foliówka została przeniesiona, no i zostały się samotne. Tutaj wzdłuż tej krawędzi posiałam już groszek pachnący Mam nadzieję, że wzejdzie. Jak coś posadzę jeszcze, bo mam nasionka i mogę go jeszcze wsiać. I pewnie to jeszcze zrobię. <clears throat> No i tutaj pomiędzy cebulkami rozsypałam nasionka bratków. No i też zobaczymy, czy wzejdą, czy nie. Mam nadzieję, że tak. Chyba widzicie, że miałam małą pomoc. Poodbijane piękne łapki. Tam nawet ktoś próbował coś wsadzić. No. Tak prezentuje się rabata. Na pewno ją wam pokażę jeszcze w przyszłości, jak wszystko będzie kwitnąć. Jeżeli przeżyję z moimi piesełami. No. Chyba nie jest tragicznie. Zobaczymy w przyszłości. Do następnego, cześć! A no i tutaj jeszcze miałam trochę cebulek. Je wkopałam tutaj przy studni. Bo tutaj będzie też docelowo rabata wokół studni. Ale nie wiem, czy te się przyjmą, bo tak trochę zżółkły bardzo. Te na rabacie wyglądają dużo lepiej. Nie wiem, co o tym sądzicie. To jest chyba zimowit. Prawie na pewno jestem pewna.